Dzień doberek, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi drodzy, w Niemczech wyszła kolejna gazetka Just Kick It. W tym numerze jest album na naklejki plus saszetka do wklejenia z naklejkami. Zobaczymy sobie, co tam z tyłu w gazetce pisze, co będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będą to karty. Jakieś limitki fajne by mogli wrzucić do gazetki. Albumu Wam nie będę pokazywał, gdyż to już robiłem jakiś czas temu. Kilka osób się mnie pytało, kiedy będę znowu robił unboxing. Nie bójcie się, za niedługo zrobimy unboxingi również naklejek. Nie zapomniałem o tym, zbierać na pewno będę to do końca, żeby cały album zebrać. No i może najpierw sobie otworzymy saszetkę, a później zobaczymy, co tam jest fajnego w gazecie. I mamy zawodników Juventusu: Buffon, Bonucci, Marchisio. Pierwsza część Olympiakosu, Gali i Sambueza, zawodnicy, jeden z Al-Ahli, drugi z Club America. Następnie Król Azul i druga część naklejki z Paris Saint-Germain. Tak więc, moi drodzy, zobaczymy sobie, co tutaj fajnego mają. O, jest nawet nasz Robert, który pokazuje album z naklejkami z FIFA 365. Ronaldo, Ibra, Messi, Reus, Neuer i Lewandowski. Tutaj mamy Top Team Player, czyli topowi zawodnicy różnych zespołów. Tutaj jest coś o Borussii, całe dwie strony. Tutaj coś o każdym klubie, kto jest sponsorem jakiego klubu. Artykuł o André Schürrle.
Plakaty oczywiście. Tutaj jest Müller, drużyna Leverkusen, Gündogan z Borussii, drużyna Stuttgartu. To jest, jak się nie mylę, no, który przeszedł z Werderu, jak on miał na nazwisko, tam na dole powinno pisać. Mönchengladbach, Robben, o, Di Santo. Ja chciałem powiedzieć Selke, a Selke przeszedł do Leipzig. Co tutaj jeszcze jest fajnego? Coś o Mario Götze. Następnie o autokarze niemieckiej reprezentacji. Jakieś liczby niesamowite z futbolu. Pewnie kto ile kosztuje, ile kto bramek strzelił i tak dalej. Jakieś statystyki fajne. No i powoli, moi drodzy, dochodzimy do końca i zaraz zobaczymy, co tam na samym końcu będzie. Czyli w następnym zeszycie mamy tak, jakieś tutaj jakiś Überraschung. Jakieś tutaj pisze, że musimy się, Achtung, bo coś nowego, brandneue. Das Super Extra der nächsten Ausgabe ist noch geheim. Ha, czyli to, co będzie w następnym, jest jeszcze na razie tajemnicą, więc jestem ciekawy, co oni nam fajnego dodają. Tak to, moi drodzy, wygląda. Ja Wam dzisiaj dziękuję już za uwagę. Zapraszam Was na moje kolejne filmiki. Pozdrawiam Was. Cześć.